Ukoronowaniem prawie dwóch miesięcy rywalizacji futsalowców był turniej finałowy, w którym zagrały najlepsze zespoły z każdej kategorii. Z powodu remontu boiska ze sztuczną nawierzchnią zawody rozegrano na hali.
Gramy na hali, ponieważ boisko przy drugim liceum na ulicy Wyszyńskiego jest w trakcie remontu. No tutaj remont zaskoczył wszystkich, także i nas, organizatorów, ale załatwiliśmy bardzo szybko halę dzięki panu kierownikowi i panu dyrektorowi Smułce, także wszystko jest pozytywnie załatwione. Chociaż nie ukrywam, że no, impreza na otwartym powietrzu byłaby troszeczkę może lepiej zorganizowana, ponieważ byłoby miejsce na grilla, a tak to tutaj pan przywiezie nam już gotowe kiełbaski. No i przede wszystkim byłyby dwa boiska, tak? To, to, to jest duże ułatwienie czasowe przede wszystkim, bo teraz turniej nam się wydłużył praktycznie do siedmiu godzin. Ale, ale ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że mamy halę sportową, ponieważ mamy i muzykę, i mikrofony, i tablicę świetlną, także wszystko widać na, na bieżąco.
W każdej kategorii po cztery najlepsze drużyny rywalizowały na zasadzie każdy z każdym. Punkty za występ w finałach mnożone były dwukrotnie i dodawane do tych, które zespoły zdobyły w eliminacjach. W turnieju finałowym zmieniła się długość rozgrywania poszczególnych spotkań.
Wszystkie kategorie wiekowe będą grały po piętnaście minut. Jest to takie święto dla tych zawodników, którzy awansowali do, tych, do, do, do finałów.
W najmłodszej kategorii wiekowej do turnieju finałowego dostały się drużyny K S Kasztanowiec, Północ, F C Liban i L K S Galaxy. Wśród nich najlepsi okazali się zawodnicy Północy. Dzięki wysokiej wygranej cztery zero nad F C Kasztanowiec zajęli pierwsze miejsce w całym wakacyjnym cyklu. W drugiej kategorii, w której rywalizowała młodzież w wieku gimnazjalnym, do finału awansowały drużyny Północ, Orły, Sprint Regulice oraz The Demolition Boys. Walka o zwycięstwo w tej kategorii była bardzo wyrównana i padało wiele bramek. Z rywalizacji wyszła zwycięsko drużyna Północy, która mimo porażki w ostatnim meczu z Orłem jeden do trzech zgromadziła największą ilość punktów i utrzymała pierwsze miejsce. W najstarszej kategorii wiekowej zagrały drużyny Megalo, Północ, Stella i GoGo. Rywalizacja o laur pierwszeństwa toczyła się do ostatniego spotkania. W nim to zmierzyły się drużyny Megalo i Północy. Megalo wystarczył remis, Północ musiała mecz wygrać. Spotkanie zakończyło się wynikiem jeden zero dla Północy, która również w tej kategorii wiekowej stanęła na najwyższym stopniu podium. Najmilszą częścią finałów była ceremonia wręczenia nagród. Wszystkie uczestniczące w nim zespoły otrzymały upominki i puchary. Pierwsze trzy drużyny z każdej kategorii nagrodzone zostały pamiątkowymi medalami. Organizatorzy przygotowali również nagrody indywidualne, w tym dla najlepszych bramkarzy turnieju oraz strzelców eliminacji oraz finałów. Nagrodę specjalną dla najlepszego gracza wakacyjnej ligi z rąk reprezentanta Polski w futsalu Pawła Budniaka otrzymał Igor Borowicz.